Czytanie z Dziejów Apostolskich. Jeden duch i jedno serce ożywiło wszystkich, którzy uwierzyli. Żaden nie nazwał swoim tego, co posiadał, ale wszystko mieli wspólne. Apostołowie z wielką mocą świadczyli o zmartwychwstaniu Pana Jezusa, a wielka łaska spoczywała na wszystkich. Nikt z nich nie cierpiał niedostatku, bo właściciele pól albo domów sprzedawali je i przynosili pieniądze uzyskane ze sprzedaży i składali je u stóp apostołów. Każdemu też rozdzielano według potrzeby. Oto Słowo Boże.
Dziękujcie Panu, bo jest miłosierny. Dziękujcie Panu, bo jest miłosierny. Dziękujcie Panu, bo jest dobry, bo Jego łaska trwa na wieki. Niech bojący się Pana głoszą, Jego łaska na wieki. Dziękujcie Panu, bo jest miłosierny. Uderzono mnie i pchnięto, bym upadł, lecz Pan mnie podtrzymał. Pan moją mocą i pieśnią, On stał się moim zbawcą. Dziękujcie Panu, bo jest miłosierny. Kamień odrzucony przez budujących stał się kamieniem węgielnym. Oto dzień, który Pan uczynił, radujmy się w nim i weselmy. Dziękujcie Panu, bo jest miłosierny.
Czytanie z pierwszego listu świętego Jana Apostoła. Najmilsi, każdy, kto wierzy, że Jezus jest Mesjaszem, z Boga się narodził. I każdy miłujący tego, który dał życie, miłuje również tego, kto życie od Niego otrzymał. Potem poznajemy, że miłujemy dzieci Boże, gdy miłujemy Boga i wypełniamy Jego przykazania. Albowiem miłość względem Boga polega na spełnianiu Jego przykazań, a przykazania Jego nie są ciężkie. Wszystkie bowiem, wszystko bowiem, co z Boga zrodzone, zwycięża świat. Tym właśnie zwycięstwem, które zwyciężyło świat, jest, nas, jest nasza wiara. A któż może zwyciężać świat, jeśli nie ten, kto wierzy, że Jezus jest Synem Bożym?
Jezus Chrystus jest tym, który przyszedł przez wodę i krew i ducha. Nie tylko w wodzie, lecz w wodzie i krwi. Duch daje świadectwo, bo Duch jest prawdą. Oto Słowo Boże.
Niech święto radosne paschalnej ofiary składają jej wierni uwielbień swych dary. Odkupił swego owca, baranek bez skazy, pojednał nas z Ojcem i zmył grzechów zmazy. Śmierć zwarła się z życiem i w boju odziwy, choć poległ wódz życia, króluje dziś żywy. Mario, ty powiedz, coś w drodze widziała, jam zmartwychwstałego blask chwały ujrzała. Żywego już Pana widziałam grób pusty i świadków anielskich i odzież i chusty. Zmartwychwstał już Chrystus, Pan mój nadzieja, a miejscem spotkania będzie Galileja. Wiemy, żeś zmartwychwstał, że ten cud prawdziwy, o Królu zwycięzco, bądź nam miłościwy. Alleluja, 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 alleluja. Uwierzyłeś, Tomaszu, bo mnie ujrzałeś. Błogosławieni, którzy nie widzieli, a uwierzyli. Alleluja, alleluja, alleluja.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Jana.
Chwała Tobie, Panie.
Wieczorem, w dniu zmartwychwstania, tam gdzie przebywali uczniowie, choć drzwi były zamknięte z obawy przed Żydami, przyszedł Jezus, stanął pośrodku i rzekł do nich: Pokój wam. A to powiedziawszy, pokazał im ręce i bok. Uradowali się zatem uczniowie, ujrzawszy Pana. A Jezus znowu rzekł do nich: Pokój wam. Jak Ojciec mnie posłał, tak i ja was posyłam. Po tych słowach tchnął na nich i powiedział im: Weźmijcie Ducha Świętego, którym odpuścicie grzechy, są im odpuszczone, a którym zatrzymacie, są im zatrzymane. Ale Tomasz, jeden z dwunastu, zwany Didymos, nie był razem z nimi, kiedy przyszedł Jezus. Inni więc uczniowie mówili do niego: Widzieliśmy Pana. Ale on rzekł do nich: Jeżeli na rękach Jego nie zobaczę śladu gwoździ i nie włożę palca mego w miejsce gwoździ i ręki mojej nie włożę w bok Jego, nie uwierzę. A po ośmiu dniach, kiedy uczniowie Jego byli znowu wewnątrz domu i Tomasz z nimi, Jezus przyszedł, choć drzwi były zamknięte, stanął pośrodku i rzekł: Pokój wam. Następnie rzekł do Tomasza: Podnieś tutaj swój palec i zobacz moje ręce. Podnieś rękę i włóż w mój bok i nie bądź niedowiarkiem, lecz wierzącym. Tomasz w odpowiedzi rzekł do niego: Pan mój i Bóg mój. Powiedział mu Jezus: Uwierzyłeś dlatego, że mnie ujrzałeś? Błogosławieni, którzy nie widzieli, a uwierzyli. I wiele innych znaków, których nie zapisano w tej księdze, uczynił Jezus wobec uczniów. Te zaś, zaś zapisano, abyście wierzyli, że Jezus jest Mesjaszem, Synem Bożym, i abyście wierząc mieli życie w imię Jego. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Święto Bożego Miłosierdzia. Sam ustanowił to święto, ale też i dał wskazówki, jak je obchodzić. Na pewno niektórych będzie to dziwiło, że Jezus bardzo pragnie, by w tym dniu przystępowano do spowiedzi świętej. Niektórzy by pomyśleli, przecież niedawno były święta. Niektórzy byli u spowiedzi świętej na święta. Jezus chce, bym jeszcze dzisiaj przystąpił do spowiedzi? Z Jezusem się nie dyskutuje. Jeżeli chce dać łaski, to powinniśmy wysłuchać Jezusa. Potem nowenna do Bożego Miłosierdzia, która kończy się dzisiaj, dziewięć dni od Wielkiego Piątku, modlitwy poprzez koronkę Miłosierdzia Bożego i wspominanie odpowiednich intencji miały nas przygotować do tego święta. No i dzisiaj to święto, gdzie w głównym miejscu jest obraz Miłosierdzia Bożego, który też pod dyktando Jezusa namalowany został dzięki wskazówkom, które ukazywała siostra Faustyna. No i najpiękniej, kiedy ta uroczystość jest sprawowana o godzinie piętnastej, tak dzisiaj też będzie. Też będzie okazja do spowiedzi, o wpół do trzeciej będzie adoracja, będzie o piętnastej koronka do Bożego Miłosierdzia, no i później msza święta. Dzisiaj trzy razy słyszeliśmy, jak Jezus mówi: pokój wam. Można to odebrać, że Bóg nam mówi jakby pozdrowieniem: pokój wam. Ale kiedy ten pokój może w nas zaistnieć? Bo przecież muszą być jakieś założenia pokoju w nas. Jezus kiedyś powiedział przed swoim wniebowstąpieniem: pokój zostawiam wam, pokój mój wam daję. Nie taki, jak daje świat. Ja wam daję. Pokazując, że ten pokój Chrystusowy jest całkiem inny niż światowy pokój, który właściwie nic nie znaczy. Jezusowy pokój wynika z miłości, wynika z uporządkowanego serca, czystego serca. Dlatego dzisiaj też w Ewangelii Jezus mówi o ustanowieniu sakramentu pojednania.
Mówi to uczniom, komu odpuścicie grzechy, są im odpuszczone, komu zatrzymacie, są im zatrzymane. Nie będę wchodził w, w treść tego polecenia, bo tutaj można kilka godzin o tym słuchać, jednakże Chrystus pokazuje, że podstawą pokoju wewnętrznego jest czyste serce. Żeby zyskiwać łaski, jakie Pan Bóg daje, potrzebne jest czyste serce. Bo przecież bez czystego serca nie ma wewnętrznego pokoju. Sakrament pojednania jest takim sakramentem, który po pierwsze oczyszcza, ale też uzdrawia. I człowiek, który rzeczywiście korzysta z sakramentu pojednania, ten człowiek jest pełen pokoju. Dlatego, że te łaski, które daje Bóg, mają możliwość przyjęcia przez nas poprzez czystość duszy. To jest tak jak ziarno i gleba. Jak gleba przygotowana, nawożona, spróchniona, nawilżana i w słońcu ziarno wzejdzie szybciej niż jakiekolwiek inne. Podobnie i w sercu człowieka. Ten pokój jest nam potrzebny. My sami doskonale wiemy, że potrzebujemy pokoju, żeby wyciszać różne niepokoje, również w rodzinach, a jednak nie czynimy tego, co Chrystus pragnie. Jezus też pragnie, byśmy Mu ufali, nie dotykając Go, nie widząc Go, tak jak dzisiaj święty Tomasz chciałby widzieć, dotknąć. Jezus mówi o tym, żeby każdy z nas, który nie widział, a wierzy, zrozumiał, że prawdziwa wiara nie dotyczy dotykania, nie dotyczy widzenia, bo czy święty Tomasz zobaczył Boga, dotykając ciała Chrystusa? On tylko widział ciało ukrzyżowane, które zmartwychwstało. Pan mój i Bóg mój wyznał. Nie powiedział i mój Jezus w ciele. Mówi mój Pan i Bóg. I do tego trzeba wiary, żeby w tym, co człowiecze w Jezusie, natura ludzka, widzieć też Boga, Pana. Dlatego, kiedy musimy myśleć o tym, że jesteśmy ludźmi wierzącymi, a musimy o tym myśleć, to nie może być tak, że to jest przypadek, to też powinniśmy zrozumieć, na czym polega nasza wiara w Chrystusa.
Bo przecież ta wiara dotyczy tych spraw, których nie widzimy i nie dotykamy. A jednak doskonale wierzymy w to, że Bóg jest, istnieje, że Bóg troszczy się o nas, opiekuje się nami, że jest rzeczywiście naszym Panem i Bogiem. Pójdźmy za Chrystusem, bo On jest tym, któremu można ufać. To wezwanie Jezu, ufam Tobie, nie ma być tylko wezwaniem, ma być zaufaniem, ma być wzywane w każdej chwili, w każdym czasie, kiedy potrzebuję szczególnej Jego opieki. Bo Jezu, ufam Tobie, to znaczy, że nie ufam tylko sobie, ale ufam przede wszystkim Jemu, bo On jest moim Panem i Bogiem. A mówiąc Jezu, ufam Tobie, wszystko powierzam Mu, każdą sprawę, każdą myśl, wszelkie sprawy, które zwłaszcza dla mnie jako człowieka są niemożliwe. Ufając Bogu, jeszcze bardziej ukazujemy, że zdajemy się na Jego wolę, na Jego łaskę, na Jego miłość. Jezu, ufam Tobie. Dlatego, moi kochani bracia i siostry, niech ten dzień będzie szczególnym przemyśleniem, czy ja jestem człowiekiem pokoju, czy ja noszę w sobie pokój. Odpowiedzią będzie to, czy w relacji z drugim człowiekiem, który jest niespokojny, niepokojowy, czy umiesz zachować pokój. Jeżeli będziesz umiał zachować pokój, to znaczy, że jesteś na dobrej drodze życia, że jednak to Bóg jest twoim Panem i Bogiem.